Koziorożec na ten tydzień. I ja widzę, że ktoś z Was ma bardzo złożoną sytuację uczuciową. Tu jest ogromna mieszanka emocji, zarówno ból, jak i nadzieja na jakieś uzdrowienie i na miłość, rozczarowanie i jakieś szczęście. Ktoś w przyszłym tygodniu przyjdzie do Was z jakąś propozycją, bądź przywiezie dla Was jakąś wiadomość, jeżeli czekacie na jakąś informację. Albo to Wy wyjdziecie do kogoś ze swoimi uczuciami, z jakimiś emocjami. Coś komuś, jakąś propozycję możecie złożyć. Jeżeli to Wy dostaniecie taką propozycję, to widzę, że Wasza postawa w związku z tym jest bardzo chłodna i analizująca, bo Ty już zostałeś zraniony, przeszłeś w życiu wiele i teraz wiesz, że nie możesz się tak od razu otworzyć, a tu jest coś, zobacz, Ty jesteś w takiej energii, taką przyjmujesz postawę, rozkminiasz i ten ktoś albo się pojawi w przyszłym tygodniu, albo już się zjawił i to jest jakaś nadzieja na nowe. Zobacz, jakie piękne to jest dosłownie spotkanie bratniej duszy w połączeniu z asem kielichów, nadzieja na miłość, otwarcie swojego serca, nowa droga, coś nowego i pięknego, kochani. Tylko ciężko w to wejść, jeżeli jesteś w takiej postawie. Jesteś zraniony, dlatego też analizujesz, myślisz chłodno, nie wkładasz w to emocji, bo ciężko otworzyć swoje serce, będąc zranionym. W Twoim sercu jeszcze jest rana po jakimś zdarzeniu. Także kochani, widzę, że fajnie by było, żeby troszeczkę otworzyć się na emocje, żeby dopuścić do siebie coś, wyjść z tej postawy zamkniętej i takiego chłodnego, logicznego myślenia i zacząć coś czuć, bo tu jest nadzieja na coś fajnego. Ale widzę, że komuś ciężko właśnie tak jakby się na to otworzyć. Jestem ciekawa, co będzie dalej u Was. Kochani, patrzymy jeszcze, co mają dla Was mistrzowie duchowi na ten tydzień. Czego Wam potrzeba? O, aż dwie karty. Wróć na łono natury i spójrz oczyma innych. Ta karta mówi o tym, że trzeba by się troszeczkę pouziemiać, trochę spędzić czasu na świeżym powietrzu, bo dzięki temu jesteśmy w stanie odzyskać równowagę emocjonalną i właśnie może tego potrzeba, żeby troszeczkę się wycofać, żeby pobyć gdzieś w jakimś ogrodzie, może w parku i troszeczkę się zharmonizować i dzięki temu będziecie umieli się otworzyć. A spójrz oczyma innych. Spróbuj tą sytuację przywołać, która tak Ciebie zraniła I spójrz na to z innej perspektywy. Być może spójrz oczami osoby, która Ciebie właśnie skrzywdziła. Postaw się na jej miejscu i pomyśl, co ona czuje w tej sytuacji. Ona właśnie czuje, że ona Ciebie skrzywdziła. Być może ten ktoś nie ma o tym pojęcia. Spróbuj po prostu zobaczyć tą sytuację odwrotnie, właśnie oczami tej osoby, która była zamieszana w to wydarzenie, które tak bardzo Ciebie zraniło. Kochani, cudownego tygodnia Wam życzę. Trzymajcie się!